Cześć, chciałbym, żebyście wykonali dzisiaj ze mną trening mięśni brzucha. Przeprowadzę go w taki sposób, żeby mogli również z nami ćwiczyć uczniowie szkoły podstawowej. Na sam początek mięśnie brzucha, jak każde inne, trzeba rozgrzać. Trzeba rozgrzać, żeby uniknąć kontuzji. Moja propozycja jest taka, że zaczynamy od mięśni karków, które są narażone. Przy złej technice czasami zdarza nam się nie wykonywać ćwiczenia poprzez spinanie mięśni brzucha, tylko ten kark gdzieś tam za mocno nam pracuje. Będę o tym też mówił. Jeszcze chwila, przód, tył. Ok, super. Teraz spróbujcie napiąć mięśnie brzucha izometrycznie, czyli wykonać spięcie, nie wykonując żadnego ćwiczenia. Napinamy mięśnie, hop, rozluźniamy, napinamy, mocno, rozluźniamy, napinamy, rozluźniamy. Kilka skłonów, hop, żebyśmy także dogrzali skosy. Ok, i możemy przejść do pierwszego ćwiczenia. Co potrzebujemy? Tak naprawdę jest to bardzo wdzięczny temat, ponieważ mięśnie brzucha możemy ćwiczyć w domu. Nie potrzebujemy żadnych przyborów, przyrządów. Ja będę korzystał tylko i wyłącznie z piłki i ze stopera, po to, żeby odmierzać czas przerwy. Mniej więcej ten czas będzie około 30 sekund między seriami. Piłka nie jest konieczna. Ja korzystam też z wody mineralnej, żeby po każdej serii wziąć dwa łyki. Ale też pomaga mi to w mówieniu, żebym był po prostu wyraźniej słyszany. Pozycja wyjściowa do pierwszego ćwiczenia. Będą działać nam mięśnie proste brzucha. To jest leżenie tyłem o nogach ugiętych, nogi ugięte w stawach kolanowych, stopy złączone. Zwróćcie uwagę na to, żeby lędźwia były dociśnięte do podłoża. Ok. Dłonie dajemy za głowę, ale słuchajcie, nie może być tego ruchu hop, przyciągania szyi. Szyja jest praktycznie nieruchomo. Łokieć lewy wskazuje lewą stronę, łokieć prawy wskazuje prawą stronę i ćwiczenie wykonujemy poprzez spięcie właśnie mięśni brzucha prostych. Ćwiczenie będzie wyglądało następująco. Hop, zobaczcie, lędźwia są cały czas przy podłożu. Szyja nie ma tutaj tego pociągnięcia. 2. Raz, hop, 2. Wykonujemy 15 takich powtórzeń. Zrobimy sobie dwie serie tego ćwiczenia. Gotowi? No to start. Raz.
Ok, 15. Bardzo ważne jest, żeby podczas wykonywania ćwiczeń oddychać, żeby nie robić tego na bezdechu, czyli nie nabieramy powietrza i ile dajemy radę w opór wykonujemy ćwiczenie, tylko po każdym wznosie, prawda, po każdym spięciu jest wdech, wydech. 30 sekund przerwy. Jeszcze zostało nam 15. Powtórzymy tą serię. Ok. Pozycja wyjściowa. 15 powtórzeń. Start. Oddychamy. Mocno spinamy mięśnie. 15. Uwaga, teraz delikatnie rozciągamy je. Tyłek idzie do góry, kolano do kolana. Jedna linia kolan, bioder, ręce w dół skos. Teraz pracują nam dwugłowe uda, pośladki, a czujemy takie przyjemne rozluźnienie mięśni brzucha. Super. Na dół dociskamy lędźwia do podłoża, tak żeby ten nasz kręgosłup tego nie odczuwał. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, które również angażuje nam proste mięśnie brzucha, ale jest już troszeczkę trudniejsze, ponieważ stopy idą do góry, kolana złączone. Ćwiczenie identyczne jak poprzednie, tylko nogi w górze, 15 razy, czas start. Raz. Super. 15 było. Bioderka do góry. Odpoczywamy. 30 sekund przerwy. Staramy się świadomie napinać mięśnie brzucha podczas ćwiczenia. Pozwoli nam to wyizolować tą grupę mięśniową. Biodra na dół, lędźwia do podłoża. Nogi idą w górę, pozycja wyjściowa, czas start 15.
Ekstra, 30 sekund przerwy i to ćwiczenie już jest za nami. Teraz zaangażujemy sobie mięśnie brzucha skośne. Zaraz pokażę, w jaki sposób. Jak ktoś porządnie wykonuje ćwiczenia, to już powinien czuć, że te mięśnie proste są już delikatnie spięte. Pozycja wyjściowa, leżenie tyłem, nogi ugięte. I teraz spójrzcie. Na raz jest wznos tułowia w górę, prawy łokieć dotyka lewego kolana. Raz, hop, dwa, hop. Lewy łokieć do prawego kolana, prawy łokieć do lewego. Ok? I w tempie ćwiczymy 10 razy na każdą stronę, czyli 20 powtórzeń. Czas, start. Oddychamy. Hop, luźno ręce dajemy za głowę. Bioderka do góry. Rozciągamy. I w tym czasie też odpoczywamy. Uwaga, to ćwiczenie wykonujemy tylko raz, ale za chwilę wykonamy wersję bardziej zaawansowaną, tak zwany rowerek, czyli nogi unosimy w górę, a ruch pozostaje bez zmiany. Spójrzcie, nogi idą do góry, nogi będą nam pracować w taki sposób, a my wykonujemy skrętoskłony. Czas, start. 20 sekund. Ok, luz, biodra w górę, stopy złączone, rozluźniamy mięśnie. Hop. Dociskamy lędźwia do podłoża. Czujemy ulgę, ale czujemy też, że nasze mięśnie zaczynają mocno pracować, są już spięte. 30 sekund przerwy, dwa łyki wody i kolejne ćwiczenie na skosy.
Uwaga, to ćwiczenie na skos teraz będzie bardziej zaawansowane. Spójrzcie, bo wykonujemy leżenie tyłem, dłonie dół skos, bo potrzebujemy, żeby nasza sylwetka, nasze ciało było ustabilizowane, żeby za bardzo nami nie rzucało, bo w tym wypadku mógłbym zrzucić któregoś kwiatka. Spójrzcie, unosimy nogi i teraz na każdą stronę 5 razy wykonamy dwie serie. Przenosimy hop, nogi. W tym momencie pracuje prawy skos i powolutku na drugą stronę lewy skos. Gotowi? 5 razy na każdą stronę. Oddychamy. I hamujemy. Ok. Pół minuty przerwy. Słuchajcie, czujecie, jak skosy działają? Przenosząc nogi, musimy wyhamować powoli, zatrzymać się na środku, na drugą stronę wyhamować. I wykonamy sobie drugą serię tego ćwiczenia. Mamy tutaj świeże powietrze, jestem w lesie tak naprawdę. Leżenie tyłem, dłonie dół skos, tak żeby nami nie rzucało. Nogi w górę. Teraz troszeczkę wykonam to szybciej. 10 razy, 5 razy na każdą stronę. Hop. Ekstra. Jeżeli tak naprawdę rzetelnie przykładacie się do tych ćwiczeń, to uwierzcie mi, odczujecie ten trening jutro. Jeżeli bardzo dokładnie będziecie spinać mięśnie i wykonywać. Uwaga! Teraz do ćwiczenia potrzebujemy jakiś rekwizyt. Może być to piłka, może być to butelka. Cokolwiek, żebyśmy trzymali w dłoniach, co wymusi u nas prawidłowy ruch. Spójrzcie, pozycja wyjściowa, leżenie tyłem, piłeczka za głową. I teraz tak, jeżeli ktoś czuje, że jego lędźwia, generalnie jeżeli ktoś z Was ma problem z lędźwiami, no to może to ćwiczenie pominąć i wykonać zwykłe brzuszki z nogami u góry. Jeżeli jest wszystko ok, wykonujemy w pełnym zakresie ruchu. Spójrzcie. Raz, piłka przed nami. Dwa, piłka za głową.
10 powtórzeń, wykonamy sobie dwie serie. Gotowi jesteście? No to 3, 2, 1, hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30 sekund przerwy. Ja się troszeczkę ślizgam, bo zamiast normalnej maty do ćwiczeń to ja mam tutaj jakieś prześcieradło i koc, ale w takich warunkach też się da wykonać to ćwiczenie. Przechodzimy do pozycji wyjściowej. 3, 2, 1, hop. Ok, super. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną bawicie. I zmieniamy ćwiczenie. Teraz należy koszulkę włożyć do spodenek. Wykonamy sobie dosyć trudne ćwiczenie, które mocno zaangażuje nam mięśnie głębokie i mięśnie skośne brzucha. Uwaga, leżenie tyłem, dłonie dół skos. Musimy czuć się dosyć stabilni. Bioderka za chwilę oderwiemy do góry i nogi powoli zejdą nam na dół. Staramy się mięśniami tutaj prostymi zahamować pracę naszych nóg. Wcześniej powiedziałem, że skosy nie, chodzi mi o mięśnie proste. Spójrzcie, raz i hamujemy. Wykonamy sobie 10 powtórzeń, dwie serie. Czas start. Ale się ślizgam. Ekstra. Biodra w górę. Rozluźniamy.
30 sekund przerwy. Hop na dół. Stopy złączone. Myślimy o czymś przyjemnym. 3, 2, 1. Hop. Ekstra. To ćwiczenie już za nami. Teraz możecie spojrzeć za siebie. Hop, rozciągnąć maksymalnie. Poczuć rozluźnienie, wyciągnąć koszulkę z kieszeni. Poprawić fryzurę. Dwa łyki wody. Minuta przerwy do kolejnego ćwiczenia, które tak naprawdę będzie bardzo prostym ćwiczeniem. Wykonamy sobie 20 sekund podpór na przedramionach, czyli tak zwaną deskę. W dwóch seriach, czyli łącznie 40 sekund. Starajcie się mieć jakieś podłoże takie w miarę miękkie, bo inaczej możemy to na kościach odczuć. Ważne przy tym ćwiczeniu jest to, żebyśmy nie krzywili też kręgosłupa, nie rozglądali się na lewo, na prawo. Bierzemy wdech, spokojnie oddychamy, patrzymy przed siebie. Linia bioder równa z liniami barków. Czas, start. Oddychamy. Spięte pośladki, mięśnie brzucha, grzbiet. Jeszcze 5 sekund. Stop. Ok. Tyłek schodzi teraz do pięt. Przechodzimy do przodu. Ściągamy pośladki, stopy obciągnięte, patrzymy za siebie. Rozciągamy w tym momencie mięśnie brzucha i do tyłu. Tak jakbyśmy chcieli sobie na piętach usiąść. Hop. Przechodzimy i jeszcze raz do przodu. Za siebie. Ekstra. I wchodzimy na drugą serię. 20 sekund. Hop.
Jeszcze 10. Trzymamy. Trzymamy. Ok. I jeszcze raz to samo. Do tyłu. Do przodu. Palce obciągnięte. Hop. Kilka wdechów, wydechów. Spokojnie oddychamy. Rozluźniamy się. Jeszcze raz do przodu. Ekstra. I to jest cały trening w wersji takiej, no niezaawansowanej. Jak będziecie chcieli, to nagram wersję taką zaawansowaną, taką naprawdę już, żeby te mięśnie płonęły. Na razie zacznijmy sobie to na spokojnie. Ważne jest, żeby okno było otwarte, żebyśmy mieli powietrze dosyć no, świeże. Woda mineralna, żeby parę łyków wziąć. I dobre nastawienie. Uwierzcie mi, że tego typu ćwiczenia wykonywane systematycznie, wykonywane tak naprawdę prawidłowo, czyli bez obijania się i z zachowaniem no, w miarę techniki, pozwolą mieć dobry efekt. Mięśnie brzucha, no to jest taka część, że jeżeli nie dodamy do tego ćwiczeń cardio, a mamy nadmierną tkankę tłuszczową, no to one będą mocne przy takim treningu, ale nie będą widoczne, więc warto też dodać trochę ćwiczeń spalających i wtedy na pewno efekt będzie bardzo dobry. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną bawiliście i do